Pani z Krakowa mieszka, czy
Ja no w Krakowie całe życie, tak, z Krakowa.
całe życie?
Tak, tak.
Kraków w jednym paluszku.
Jak kolega z Warszawy, to i ja, ja, ja jak mówicie, na dwór, tak?
No, na dwór, no dokładnie.
Czy na pole?
Nie, nie, na dwór.
<laughs> A kolega jak mówi?
Na dwór, na dwór,
Na dwór czy na pole?
Nie, nie, ja mówię, ja, ja mówię na dwór też, bo no na pole to traktor wyjeżdża, nie?
na dwór albo na zewnątrz.
On tam może sobie poorać, pokosić, ale tak się pochodzi na dwór, no.
U mnie na dwór, na dwór i na zewnątrz się wychodzi.
Bo tutaj się wychodzi na pole. Dwór to jest tak strasznie
Aha.
No tak, ale na pole się wychodzi raczej ubrane tak po prostu kalosze, jakiś tam słomiany kapelusz, a na dwór to się wychodzi jednak no tak w miarę normalnie ubrane.
jakoś oficjalnie. Kurczę, to dzisiaj nie założyłam mojego słomianego kapelusza wyjątkowo i
A.
Ajajaj.
kaloszy. <laughs> Jak wychodziłam na pole.
Ale to jest, jest.
Tydzień wcześniej.
No, mamy taką gwarę. My z Krakowa mamy taką gwarę. I oni to wyłapują.
Tak.
Mówimy tak śpiewnie, że a chodźże na pole. I oni zawsze mówią, a powie tak, powiedz coś po krakowsku, to zawsze, a dajże spokój.
Tak, albo pójdźmy se.
<laughs> To jest takie typowo krakowskie.
Tak.
<laughs> Pani też tak mówi, też tak pani zaciąga, ja już to słyszę.
Otóż to.